Elo widzowie, w dzisiejszym odcinku z Ewo robimy wyścig fragów. Gramy na Blitz Royale.
Ślady na
Kurczę, chyba Franek wybrał tą samą miejscówkę co ja. Jak chcecie dołączyć do
Mamy banki. O!
teamu,
O!
jak chcecie dołączyć do teamu Spocone Banany, w komentarzu dajecie... Nie, w komentarzu piszecie jakby swój nick. Wtedy my jakby dajemy, ja wam daję jakby serduszko i to znaczy, że was zaprosiłem do znajomych. Taki Jane X, Janix,
Jaki?
taki Janix, Jane X, to będzie wtedy jakby moje konto, to będę ja. Nie, flagę mi podnosi! Widzowie, flagę mi gościu podnosi! Zostaw to! Aha, aha. Ej, no ej no! Widzowie, powiedzcie mi co. Mój digel! Aha, widzowie, on mi wziął digla, widzieliście? Wpiszcie w komentarzu scam.
Dlaczego sam?
O, bo ja miałem digla i mi wziął.
Nie, ty sobie wziąłeś te dwa pistoleciki. Ja wziąłem sobie rewolwer.
Mhm. Co dostałem? O kurde. To też jest słabe, Jezus. Ej, bo ale to jest słabe.
Ja. To jest słabe. To ogólnie słabe.
Widzowie, to chcecie dołączyć Spocone Banany, piszecie w komentarzu swój nick. Jak ktoś by chciał z nami zagrać solo Cash Cupa, nie, trio Cash Cupa, to wtedy piszę jakby swój nick w komentarzu, nie, piszę swój nick też w komentarzu i wtedy my się dodaje cztery. Wtedy się dodaje cztery.
Dwa.
To wtedy dodajemy się do znajomych, jakieś tam teściki porobimy, posprawdzamy,
To
czy jesteście dobrzy. No i wtedy sobie zagramy trio Cash Cupa albo FNCS na przykład, jak będzie ktoś chciał.
Ej, Frank ma kogoś, dawajcie, widzę. Robimy mu... Pomożemy trochę Frankowi.
O nie, nie.
Szybko! Widzowie, lecimy pomóc. Gościu, porób go! Ej, porób go ktoś! Ej, gościu na zamku, porób go!
Ja jestem bez.
Kurde, czemu ciebie nikt nie porobi?
Cudownie.
Porób go ktoś. Mityczny! A nie, kurde, nie, widzowie! Nie, zapomniałem, że... Ej, tu gościu! Tu gościu jest. Tu gościu. Też słyszę gościa. Tak. O kurde, ty gościu.
O kurde, z drugiej strony
Dobrze, dobrze, Franka z drugiej podjeżdżają. O kurde, ten gościu jest dobry, widzowie.
nie.
Widzowie, widzowie. Kurde, widzowie, ja zginę. Jest porobiłem gościa z koronką. Z tym mitycznym. Zostaw. Widzowie, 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 O, złotą rybkę dostałem. O, widzowie i...
Nie wiem, jak właśnie tej albo nie, ten, kto zabija tego ziomala, co to gra.
Nie, bo ja mam... Ej, właśnie. Czekaj chwilę. Szybko, muszę tego ziomala leczyć. Kurczę, on wygra ze mną, widzowie. Ja wiem, na koronkę będzie ten gościu. Gdzie ten gościu? Czekaj chwilę, nie! Nie, Frank, nie! Zostaw go! Bij, gościu, bij! Nie! Mam gościa! Chodź! Chodź się bić!
Kurde, zombie po 20.
Dobrze, zabij go! Jest! Zginąłem! Niech on tu przyjdzie. Kurde, on...
Nie, to jest strefa. Nie wiadomo, co to na
On... Co? Po 40 zombie?
20.
Aha! Super!
Pierwsza gierka szybko.
Dobra, widzowie, pierwsza gierka remis.
Ej, no. Ja jeszcze robię brzuszki. Za to, że nie wygraliśmy gierki.
Chciałem brzuszko, to muszę zrobić.
Widzowie, jak chcecie Minecrafta, to pod tym filmem 5 łap.
Albo Robloxa.
Nie, właśnie, jak chcecie Robloxa, to pod tym filmem robicie 10 łapek w górę.
Nie, nie, bo oni to dobiją, ja o tym wiem.
Nie, dobra, chyba 10, 10.
Nie.
A chcecie, żeby jakiegoś live'a nagrać, to jakby co,
Ja to tyle brzuszek albo nie.
jakby co live będzie. No znowu to tam.
Ale nie.
On chyba leci na Mega City, tak?
No.
Co? Aha! Jakby co, widzowie, to nie jest ustawione.
No
No tak! Widzowie, mam do... Piszcie, pisz. O, ten gość jest dobry, on ma koronkę.
Mówiłem?
Ja wiem gościa, co ma koronkę. Patrzcie, widzowie, co był jakiś posuszek.
No nie, ja to mogę
Ale on dobry był. Wiesz, ile on mi zadał? Widzowie, piszcie, jak on jest słaby. Ten gość tu, przede mną. Jak oceniacie tego gościa, ocencie. 0 na 10, jak był słaby. Kurczę, czemu to są jakieś takie ludziki?
To już 4 chwile były.
No. Ja to tryharduję.
No.
Nie. Kurde. Ja apteczkę sobie zmarnowałem. Jest, ładuje do mnie, no. Nie. Skąd? Jest podpadł. I co, zamrożony? Aha, to ty. Kurde.
Ja tylko jakimś
Ja nie...
Właśnie 17.
To ty szybko musisz robić te kile. O, to skrzynka dobra. Ja nie chcę lamać. Kurde, ja rotaty nie mam. Nie, mam.
No tak.
Uf, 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 uf. To ja wygram z tobą. Ja z tobą na wygram.
Ale to
Jest, biją się, klepią się.
ja
Gdzie oni się klepali? Jest, ile tam się ich klepie? Tak teraz odskoczę. Straszne. Pierwszy. Tu się ich pełno bije.
Widzowie, chyba to wygram. Nie! I idzie mi ukraść flagi, widzicie?
Jeden jest
Jeden napocony?
No, ale on ma od
O kurde! Kurde! Ja chyba wygrałem, co nie? Jak podniesiesz? Podnieś, please!
Ile masz? Ile ty masz?
On jest miłym kolegą, co nie, widzowie?
Masz 9? Masz 9?
Ej, weź sobie... Nie! Aha! Dobra. Jak już mnie zostawi.
Ja jeszcze wygram tę gierkę.
Dobra, widzowie, on ma 7.
No nie 9.
Musisz 2 zrobić. Nie! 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 Co on zrobi? Jest! Nie dobijaj go, nie dobijaj go. Nie, gość! Jest, widzowie! Ile on miał fragów? Franek miał 7. Nie, 8 miał. 8.
Nie wiem, zobaczymy, nie wiem czemu. On pokaże, ile zaraz. I właśnie.
Likwidację 8, ja miałem 9. SS, łatwo. Dobra, więc.
No nie wiem, musimy tak trzy gierki i kto będzie miał najwięcej, bo wtedy wygra.
Dobra, jeszcze jedna runda. Wtedy był remis.
No ja teraz miałem 8, czyli mam 12, a ty miałeś, czyli masz 13 kili.
Ile? Ja. Jednym punktem, jednym killem wygrywa, widzowie. Jeszcze jedna gierka i kończymy odcinek.
No. Dobra, tak już wyrzucimy jeszcze nowy. Nie wiadomo.
No dzisiaj może jeszcze live'a nagramy, jeszcze zobaczymy z Ewą.
No.
Jak to tam? Dobra, widzowie, teraz ja lecę na Mega City.
Damy mu pompę? Ja lecę na inne miejsce. Ja lecę to.
Dobra, a teraz polecimy na inną miejscówę.
Ale ty wtedy chciałeś ze mną lecieć.
Kiedy?
Jak znowu chciał.
No nie leć. Tu tyle ludzi poleci. Jak ty polecisz, to wiesz, że się pójdę.
Ja chyba zrobił.
To dużo graczy. O nie, ten gościu był dobry.
Oj, patrz, balon. Ale miejscówki.
Kurde, widzowie. Ale laser dałem, widzieliście? Ale tu dużo ludzi, widzowie, nie?
Kurde, i mi to przycelować. Patrz, to nie tak.
No wiem. Dlatego to jest lama.
Dobra? Mogę zrobić? Takiego? Tam?
Kolejny gościu, ile tych ludzi? Leżysz? Jeszcze?
Jeden.
Poczekaj, gościu, bo jest złota lama. Ten gościu. Ja ci można do wodę lecieć. To ci szkoda jest młody. Jest złota lama, gdzie tak?
Mój ojciec.
No, dobra, widzowie, za sekundkę wracam.
Cześć.
Dobra, za sekundę wracam.
Snajperka mam.
Dobra, widzowie, ten. Złota lama jest otworzona?
Idę. Nie.
Jest, on zginął, lecę po niego. On też mnie podniósł to. Pamiętajcie.
Ale nie, to jest ziomek, który mi tak spamuje, to z nim przegrać.
On spami?
No. Nie wiesz jak. On właśnie medalion trzeba zabija na kilofa.
Uuu, wziąłeś? Dobrze.
Także on ma dwie te elektryczne pompy. 8, 6, 6, nie, 5, 5, 3, 5.
Ten? Kurde, nie! Ten? Który? Nie, bo ty nie! Ty już? No to szybko jest. Leży, easy peasy.
Tam jest pompa.
No szybko lecimy, widzowie, widzowie.
Dobra, to też wygram to gierkę i też wygram.
Chyba, widzowie, ja już wygrałem.
No musiałem zginąć, bo i tak wygrałem.
Nie, no bo ja sobie jeszcze tę gierkę dokończę. Ile? Ile wygrałem?
Ja nie wiem, ile wiem.
I było. Tak to sprawiło.
Chyba to widzowie, ja wygrałem.
Gdzie są numery? To nie wiem.
To jest ten? To był ten? To tak spamił?
Tak.
Aha. Na serio spamił. Dobra widzowie, to na dzisiaj koniec. Patrzymajcie.